Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Patryk Wardecki miał wszystko to, czego potrzebował, przynajmniej według ludzi, którzy go nie znali. Był właścicielem kilku firm inwestycyjnych, miał domy w Hiszpanii, apartament w Zurychu i prywatny odrzutowiec, z którego korzystał częściej niż z własnych nóg. Mimo to, ostatni rok był dla niego najtrudniejszy w życiu. Jego ojciec, Jerzy, był niegdyś profesorem matematyki stosowanej, człowiekiem, który uczył go, jak działa świat. Ale od kilku miesięcy nie mówił. Diagnoza: postępująca choroba neurologiczna. A matka, Teresa, z dnia na dzień traciła na wadze, ledwo mogła chodzić. Lekarze nie potrafili ustalić przyczyny. Tylko rozkładali ręce. Patryk, mimo wpływów i pieniędzy, czuł się kompletnie bezradny. Tego dnia, wracając z jednej z wielu prywatnych klinik, zatrzymał się w okolicach podwarszawskiego osiedla, gdzie spędził dzieciństwo. Chciał tylko na chwilę zobaczyć, jak bardzo wszystko się zmieniło. Albo jak bardzo pozostało takie samo. Było pochmurno. Wiatr smagał ulicę, a powietrze pachniało wilgocią i kurzem. Przechodził właśnie przez zaniedbany skwer, gdy ją zobaczył. Dziewczynka miała może 8 lat. Siedziała na plastikowym stołku przy prowizorycznym stoliku z tektury. Nad głową trzymała parasol, który trząsł się na każdej fali wiatru. Na kartce przed nią widniał napis. QD 10 zł. Patryk zmarszczył brwi. Podszedł bliżej, zaintrygowany. Co to ma być? Zapytał, bardziej do siebie niż do niej. Dziewczynka spojrzała na niego uważnie, bez śladu strachu czy nieśmiałości. Cuda, proszę pana. Po jednym na osobę. I kosztują 10 złotych? Tak. Rozejrzał się, szukając kamery. Może to jakiś projekt artystyczny albo prowokacja społeczna? W czasach internetu wszystko było możliwe. I co się stanie, jak zapłacę? To zależy, czego pan potrzebuje. Ale cud działa tylko wtedy, kiedy naprawdę pan w niego nie wierzy. Tylko wtedy ma siłę. Patryk zaśmiał się głośno. Właśnie tego potrzebował, absurdu, który na chwilę oderwie go od szpitalnych korytarzy i lekarzy mówiących przykro mi. Wiesz co, masz tupet. A co jak dam ci 50? Będę miał 5 cudów? Nie. Tylko jeden. Za 10. A jeśli nic się nie stanie? To nic. Ale może się stanie. Spojrzał na nią uważnie. Była brudna, w starym swetrze, z dziurawą czapką i rękoma zaczerwienionymi od zimna. Pewnie z biednej rodziny.
Może zbierała na chleb albo na lekarstwa dla rodzeństwa. Coś w niej go ruszyło, może to, że wyglądała jak dziecko z cudzego dramatu. Westchnął i sięgnął do portfela. Miał same banknoty po 100 i 200 złotych. Zawahał się, ale w końcu wyjął banknot 100 złotych i położył go przed nią. Nie mam drobnych. Weź to i już się nie wygłupiaj. Dziewczynka nie dotknęła banknotu. Tylko 10. Reszty nie mam. I nie mogę przyjąć więcej. Zaskoczony, wyciągnął telefon i poszukał najbliższego sklepu. Kupił butelkę wody i paczkę gum, żeby dostać resztę. Wrócił, położył banknot 10-złotowy i skrzyżował ręce. No dobra. Czekam. Dziewczynka wzięła banknot, wsunęła go do pudełka, a potem spojrzała mu w oczy. Nic nie powiedziała. Przez kilka sekund tylko siedziała, jakby coś wyczuwała. Dziękuję. Już. Co już? Parsknął. To wszystko? Tak. A gdzie mój cud? Jest w drodze. Patryk odszedł, kręcąc głową. Co za teatrzyk, myślał. Ale mimo wszystko nie mógł przestać myśleć o tej scenie. 2 dni później matka Patryka wstała z łóżka sama. Zjadła cały posiłek, pierwszy raz od tygodni. I uśmiechnęła się. Tego samego wieczoru ojciec, który od miesięcy nie wydobył z siebie słowa, spojrzał na niego i powiedział cicho. Jak tam pogoda? Patryk zamarł. Nie wiedział, czy śni, czy to możliwe. W jednej chwili wstał i wybiegł z pokoju. Serce waliło mu jak młot. Ręce mu się trzęsły. Czy to możliwe? Czy to był cud? Nie, to musiał być przypadek. Musiał. Ale mimo wszystko, jeszcze tego samego wieczoru wrócił na ten sam skwer. Dziewczynki już tam nie było. Przez kolejne dni Patryk nie potrafił myśleć o niczym innym. Jego rodzice, choć wciąż słabi, odzyskiwali siły z dnia na dzień. Lekarze nie potrafili tego wyjaśnić, mówili o reakcji organizmu, o nagłej remisji, o indywidualnej odpowiedzi na leczenie. Ale on wiedział. Czuł to. To była ta dziewczynka. Zaczął obsesyjnie wracać w tamto miejsce, codziennie po pracy, w weekendy, nawet wcześnie rano. Za każdym razem skwer był pusty. Czasem leżały tam tylko porzucone papiery, raz stary kubek z herbatą. Ale jej nie było. Nikt jej nie widział. Nikt nie znał. Zdesperowany, zaczął chodzić po okolicy. Wypytywał przechodniów, kioskarzy, sąsiadów z pobliskiego bloku. Mała dziewczynka, około 8 lat, z czapką w rąby, siedziała z kartką QD 10 zł.
Nikt? Większość kiwała głową z politowaniem. Jedna starsza pani z pieskiem powiedziała. Młody człowieku, już od dawna nikt nie siedzi z żadnym stolikiem. Pewnie się panu przyśniło. Ale on wiedział, że to się wydarzyło. Dziewczynka była prawdziwa. I coś zrobiła. W końcu udał się do pobliskiej szkoły podstawowej. Wytłumaczył portierowi, że szuka dziecka, które mogło sprzedawać coś na ulicy. Kiedy ten nie pomógł, zostawił swój numer i poprosił o kontakt, gdyby ktokolwiek coś usłyszał. Następnego dnia odebrał telefon. Panie Wardecki? Zapytał kobiecy głos. Jestem wychowawczynią jednej z klas. Usłyszałam coś od jednej z dziewczynek. Może to nic, ale podobno któraś uczennic opowiadała o koleżance, która sprzedaje cuda po lekcjach. Nazywa się Lidka. Patryk nie czekał długo. Jeszcze tego samego popołudnia był już w szkole. Zgodnie z umową spotkał się z nauczycielką w pokoju nauczycielskim. Pokazała mu zdjęcie klasowe. Tu, trzecia od lewej w dolnym rzędzie. To Lidka. Rozpoznał ją natychmiast. To była ona. Tylko w trochę lepszych ubraniach niż wtedy, przy stoliku. Mogę z nią porozmawiać? Tylko chwilkę. Postaram się to zorganizować, ale muszę być obecna. Kilka minut później mała Lidka siedziała naprzeciwko niego, trzymając dłonie na kolanach. Nie wyglądała na przestraszoną. Raczej spokojną. Cichą. Pewną siebie w sposób, który był dziwny jak na dziecko. Pamiętasz mnie? Zapytał cicho. Kiwnęła głową. Moim rodzicom się poprawiło. Oboje. Od razu po tym. Po cudzie. Wiem, odpowiedziała, jakby to było najbardziej oczywiste na świecie. Skąd to masz? Kim jesteś? Uśmiechnęła się łagodnie. To nie ja robię cuda. Ja tylko przekazuję. Ale tylko wtedy, gdy ktoś naprawdę nie wierzy. Ale dlaczego 10 złotych? Bo ludzie nie szanują niczego, co jest za darmo. Musi kosztować, żeby naprawdę zadziałało. Zamilkł. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Wszystko w niej było nielogiczne i jednocześnie miało swój sens. Jakiś dziwny, nieuchwytny. Czy można kupić jeszcze jeden? Spytał po chwili. Nie dla siebie. Dla przyjaciela. Nie.
Jeden na osobę. Ale to pilne. On ma nowotwór. Lekarze dają mu miesiąc. Lidka spuściła wzrok. Przykro mi. Ale zasady są po coś. Patryk poczuł złość. Wstał gwałtownie, nieco za głośno. To wszystko nie ma sensu. Dziewczynka patrzyła na niego spokojnie. Cuda rzadko mają sens, proszę pana. Ale zawsze zostają tam, gdzie ich naprawdę potrzeba. Tamtego wieczoru siedział długo w aucie przed domem. W rękach trzymał dziecięce rysunki, które Lidka dała mu na koniec rozmowy. Na jednym był narysowany mężczyzna w garniturze z sercem w dłoni. Na drugim dwoje starszych ludzi, tulących się do siebie, z promieniami wokół głowy. Na trzecim dziewczynka z kartką, a przed nią kolejka ludzi z zamkniętymi oczami. Nie mógł spać. Rankiem zadzwonił do przyjaciela, tego chorego na raka. Zabrał go do szpitala w Genewie, do najlepszego onkologa, jakiego znał. Wyłożył ogromne pieniądze, zorganizował terapię, leczenie celowane, wszystko, co było możliwe. Ale w głębi duszy czuł, że to nie wystarczy. Że bez 10 złotych to może być za mało. Tymczasem w jego własnym domu działy się rzeczy jeszcze dziwniejsze. Matka zaczęła chodzić codziennie do ogrodu. Ojciec, dawniej milczący, znów zaczął opowiadać anegdoty z pracy. Ich znajomi nie mogli uwierzyć, jak szybko wrócili do życia. I tylko Patryk, mimo wdzięczności, czuł coś jeszcze. Niepokój. Bo jeśli to naprawdę był cud, to co za nim stoi? Minęły 3 miesiące. Patryk był innym człowiekiem. Nie chodziło tylko o to, że jego rodzice wrócili do zdrowia i po raz pierwszy od lat cała trójka mogła razem zjeść kolację, śmiejąc się z dawnych historii. Zmieniło się coś głębiej, coś, czego nie potrafił nazwać. Przestał obsesyjnie kontrolować firmy. Odwołał udział w forum inwestorów w Dubaju, które zwykle było jego corocznym obowiązkiem. Odwiedzał dawnych przyjaciół. Czasem jeździł po okolicznych wsiach bez celu, z jakimś dziwnym uczuciem, że coś go woła. Cudu nie dało się kupić ponownie. Ale można było próbować zrozumieć, dlaczego się wydarzył. Pewnego chłodnego wieczoru, gdy wracał z wizyty u chorego przyjaciela, któremu niestety terapia nie pomagała, skręcił w boczną drogę, której nigdy wcześniej nie widział. Prowadziła przez las i kończyła się na małej, zapomnianej wsi. Domy z drewna, kilka kur, nieutwardzona droga. W centrum wsi kapliczka. Obok niej dzieci. 3.
Grały w jakąś starą grę z kapsułami. Jedna z nich miała znajomą twarz. Lidka? Tylko że teraz była ubrana inaczej, miała nowy płaszcz, włosy związane w warkocz i nie wyglądała już na dziecko z ulicy. Patryk zaparkował i wysiadł powoli, ostrożnie. Podszedł do nich. Kiedy tylko się zbliżył, dzieci ucichły. Lidka podniosła głowę i spojrzała na niego bez zaskoczenia. Dzień dobry, panie Wardecki. Skąd znasz moje nazwisko? Zawsze je znałam. Usiadł na drewnianej ławce obok. Dzieci się oddaliły. Kim jesteś, Lidko? Tylko dzieckiem. To nieprawda. Nie jesteś tylko dzieckiem. Ty wiesz coś, czego my nie wiemy. Lidka patrzyła przez chwilę na niebo. To nie ja daję cuda. One się pojawiają same. Ale trzeba je przepuścić. Przez siebie. Jak światło przez szybę. A ludzie dorośli zwykle mają brudne szyby. Albo zasłonięte. Więc dlaczego ja dostałem cud? Bo był pan zbyt cyniczny, by uwierzyć. I zbyt ludzki, by odmówić. To rzadka kombinacja. A ten cud miał swoją cenę? Wszystko ma cenę, odpowiedziała cicho. Ale nie zawsze płaci ten, kto kupuje. Zamilkł. Mój przyjaciel umiera. Młody chłopak, 35 lat. Nie zasłużył. Nie o zasługi tu chodzi. Więc o co? O miejsce. O chwilę. O to, kto ma być przewodnikiem, a kto obserwatorem. Pan dostał cud, bo miał go przekazać dalej. Ale nie mogę. Powiedziałaś, że jeden cud na osobę. Lidka pokręciła głową. Jeden cud, tak. Ale cud, który działa, często przelatuje dalej. Jeśli nie zostanie zatrzymany. Jeśli serce się nie zamknie. Spojrzała na niego bardzo poważnie. Pan się nie zamknął. Wstała i zaczęła iść w stronę kapliczki. Patryk podążył za nią. Co mam zrobić? Musi pan wrócić do przyjaciela. Nie z pieniędzmi. Nie z leczeniem. Z czymś, co naprawdę boli. Z czymś, co zostawia pęknięcie. Wtedy cud może wyjść z pana i wejść w niego. Ale to za jak bajka. Wszystkie prawdziwe rzeczy brzmią jak bajki, póki się nie wydarzą. Tydzień później Patryk odwiedził przyjaciela Wojtka w hospicjum. Przyniósł mu ręcznie napisany list. Na pożegnanie. Powiedział mu, że się boi. Że nie da rady patrzeć na to, jak ktoś bliski znika. Przyznał się, że nie zna odpowiedzi. Że jest słaby.
Że nie potrafi pomóc. Po raz pierwszy od lat zapłakał przy kimś. Nie było fajerwerków. Nie było świateł. Nic się nie wydarzyło. Ale tydzień później lekarze zadzwonili, guz się cofnął. Samoczynnie. Niewyjaśnialnie. Patryk nie powiedział nikomu, że się domyślał. Wrócił na wieś jeszcze raz. Kapliczka stała na swoim miejscu. Dzieci już nie było. Zamiast tego na ławce leżała kartka. Cuda nie należą do nas. My tylko jesteśmy ich przystankiem. Na odwrocie rysunek. Tym razem to on, Patryk, trzymał w dłoniach świecącą kulę, a za nim stali jego rodzice, przyjaciel i Litka. Patryk wziął kartkę i schował ją do kieszeni. Nie szukał jej więcej. Nie musiał.